Dzień dobry. Mówi jasnowidz Oskar z Wrocławia. Zachęcam do subskrypcji mojego kanału. Yy, rok temu nagrałem film, w którym to filmie opowiedziałem moje proroctwo. W maju zeszłego roku, w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, w maju nakręciłem film, w którym powiedziałem, że widzę, dolar idzie dosyć mocno w górę. Tylko nie wiedzieliśmy, czy ja nie wiedziałem, kiedy to się zdarzy, ponieważ proroctwo nie zna daty. No taka jest natura y, proroctwa, żeby... Pro, no tak. Na niektóre proroctwa trzeba czekać kilka tysięcy lat. Prorok Ezekiel albo kapłan w randze proroka yy, Ezekiel, rabin Ezekiel zrobił proroctwo, że yy, świątynia króla Salomona zostanie zniszczona, yy, lud Izraela. Zresztą to było opisane wcześniej przez Boga i przez Mojżesza w Starym Testamencie, inaczej poprawnie zwanym Torą. W Torze było to opisane, że Izrael zostanie rozproszony na cały świat, ale też Izrael zostanie połączony, wszystko zostanie z powrotem do kupy, do, w jedno miejsce, zgrupowane w Izraelu. Wszyscy Żydzi zostaną ściągnięci z całego świata, z całej ziemi, z całej kuli ziemskiej w jedno miejsce do Izraela, do Jerozolimy. No i już dziewięćdziesiąt procent z tego proroctwa już się sprawdziło. Prorok Ezekiel też to potwierdził i opisał nawet, że będzie wielka budowa świątyni króla Salomona, będzie ta świątynia będzie odbudowana i Jerozolima będzie wielkim placem budowy. No to się jeszcze nie sprawdziło, ale też dziewięćdziesiąt procent proroctw rabina Ezekiela zostało, jak gdyby już ziściło się, zostało zrobione. I na proroctwa nie, no nie ma czas, proroctwo nie zna czasu. No i moje proroctwo z maja dwa tysiące dwudziestego drugiego roku było takie, że ja mówiłem, dolar idzie w, w górę, bardzo mocno będzie, wzrośnie, będzie bardzo drogi dolar. Tak też się stało. Z czterech złotych, jaki był dolar, uwaga, podskoczył do pięciu złotych. To, to było dosyć dużo. No i dolar w, w październiku dwa tysiące dwudziestego drugiego roku podniósł, no, pikował na pięć złotych. Październik, listopad zeszłego roku dolar kosztował pięć złotych. I od tego czasu dolar zaczyna y, różnie, różne huśtawki robić i teraz moje proroctwo jest takie: dolar będzie spadał na pysk. Dolar w ciągu pół roku pójdzie w dół. Będzie spadał na pysk, do, dolar leci. Jeśli ktoś to traktuje inwestycyjnie, no to yy, w dołku, czyli jak dolar będzie najniższy, Historycznie jakiś, w jakimś tam okresie czasu będzie na przykład trzy pięćdziesiąt dolar za trzy złote dasz za dolara i później dolar podskoczy na cztery i pół złotego, zarobisz grube, grube miliony albo grube tysiące, albo kilkaset złotych, zawsze coś zarobisz. No taka jest natura dolara, że huśta się. Ja widzę, że dolar będzie spadał, jeszcze spadnie bardziej. Być może będzie to w okresie w, do września tego roku, a więc pół roku daje siedem miesięcy. Dolar powinien spaść bardziej, ale uwaga, może też pójść w górę po pikowaniu w dół. Oczywiście idzie w dół, w dół, w dół, w dół, spada w przepaść i nagle idzie w górę. No taka jest, tak, tak widzę. Ja tu naturę dolara widzę po prostu, bo y, tutaj biznesmeni amerykańscy nie mogą zbyt dużo tracić i zaraz muszą zarobić y, i na tym, no właśnie tak. Albo biznesmeni, żydowscy, żydowscy, bo też zauważyłem, jest coś takiego, zwróćcie uwagę, że tam, gdzie są Żydzi, w Stanach Zjednoczonych na przykład jest ich dużo, to są bogate kraje. Tam, gdzie, tam, gdzie, yy, tam, gdzie są, jest duże nasycenie chrześcijaństwa, tam, tam jest biedota. Czy, czyli Włochy, yy, Meksyk, Chile, Ekwador, yy, Panama, chociaż, chociaż ma złote jajko, kanał panamski. Tam jest chrześcijaństwo, tam jest po prostu bieda. A Argentyna, proszę bardzo, Brazylia, proszę bardzo, Rosja, proszę bardzo, chrześcijański kraj to nawet bardzo. Yy, złotem, złotem, ropą naftową i drewnem płynący. Niestety jest okradany przez, przez tych... Zresztą ja zrobiłem film na ten temat. Tam, gdzie jest chrześcijaństwo, jest krajem biedy. Tam, gdzie nie ma chrześcijaństwa, powiem dyplomatycznie, albo może nie dyplomatycznie, a tego nie lubicie słuchać. Tam, gdzie są Żydzi, jest bogactwo po prostu. No, Stany Zjednoczone jest krajem bogatym, Izrael jest bardzo bogatym krajem. Ci, którzy się mnie nie słuchają, no to, yy, no to, no to nie kupowali dolara, jak, jak w maju był tani. Teraz na dzisiaj dolar chyba, dolar jest po cztery dziesięć czy po cztery dwadzieścia, a więc cztery złote i dwadzieścia groszy, ale parę dni temu był chyba cztery piętnaście, cztery dziesięć. Pikuje, to w ciągu dnia się zmienia. O, dolar pikuje w dół. Y, jeszcze tydzień temu czy, czy dwa był cztery trzydzieści. W październiku zeszłego roku był po pięć złotych. Ci, którzy sprzedali po pięć złotych, są, są bogaci, bogatymi ludźmi, bo du-, dużo zarobili. No ale trzeba było wiedzieć, czy jeszcze pójdzie w górę, czy już jest to, tą granicę. Trzeba było wyczuć nosem. Także tak to wygląda. Ja mówię na dzisiaj, co już będę y, kończył film, powiem tak, ostatnie. Dolar idzie w dół i myślę, że przez najbliższe pół roku będzie szedł w dół. To się może zmienić w każdej chwili, ale jeszcze spadnie na trzy pięćdziesiąt, myślę, chociaż miałem tego nie mówić, ale takie są moje oceny. trzy pięćdziesiąt, może do trzech złotych dojść.
Yy, i się zatrzymać, a później pójdzie w górę. Także tak to, tak to widzę. Około trzy i pięćdziesiąt. Także wszystko, uwaga, co też muszę powiedzieć, wszystko co robisz, robisz na własną odpowiedzialność. Ja tylko opisuję te mechanizmy i co będzie. No, tak jak mówię, robię to na bazie jasnowidzenia i, i, i podejrzewam, że tak będzie. Wszystko, co robisz, robisz na, na własną odpowiedzialność i, i musisz, tak, tak po prostu jest. No. Tak samo jak idziesz ulicą na własną odpowiedzialność, nie wchodzisz pod pociąg, czy pod samochód, czy pod traktor, bo cię rozjedzie. Musisz być czujny, musisz wiedzieć i, i, i do siebie możesz mieć tylko pretensje, nie do mnie. Bo trzeba wiedzieć kiedy, kiedy skorzystać ze mnie. Jeśli teraz ja mówię, że dolar będzie spadał, no to dolar spada, jest jakiś tam o, czasookres, więc czas, jest czas i okres tego, te, te, tego mojego, yy, mojej przepowiedni, że jeszcze bardziej spadnie niż te niż cztery złote i dwadzieścia groszy, może spaść do trzech złotych i pięćdziesiąt groszy, dwadzieścia. Ja tak szacuję właśnie, że jeszcze spadnie z trzydzieści czterdzieści groszy. O, to jest najlepsze właśnie. Tak, może spaść jeszcze, no, nawet i sześćdziesiąt groszy może spaść. A później będzie szedł w górę, bo to jest sinusoida. Amerykańscy Żydzi muszą zarobić i, i dzięki temu Stany Zjednoczone są bogatym krajem i, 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 no i właśnie z tego też korzystamy, z spokoju dzięki Amerykanom. Gdyby nie Amerykanie i amerykańscy Żydzi, to byśmy tutaj mieli jesień z dupy średniowiecza. Po prostu naprawdę Ros- Rosjanie by tu wszystko rozjechali. To są wariaci zresztą, bo oni przegrywają tą wojnę, a jeszcze się tam pchają. Dziękuję bardzo, mówił prorok Oskar. Do zobaczenia. Dziękuję. Zapraszam na moje filmy, na subskrypcje również.